Trudno! Cała telewizja ci.
Możesz się podnieść teraz. Będziesz na YouTube.
Smażenie dup. Tak wygląda smażenie dup w Tunezji. Hania, pokaż dupę. Pokaż dupę.
Nakręć negatyw z tyłu.
Jaki negatyw?
No z tyłu.
Nie.
Muzyczki nie ma tutaj. No jedz i wskakuj do wody. Ja nie słyszę zawsze ci ta sama maszyna. To.
Ta.
Rogalika też chcesz? Czy nie? Napij się jeszcze może.
Satek, pomachaj do kamery.
Skrzydłami!
Czyste wziąłem. O, masz tu na YouTube.
<laughs> Na YouTube każdy będzie widział teraz.
Ty myślisz, że cycków na YouTube nie ma?
Teraz mnie nagraj też, bo ja też tu jestem.
Ale przestań.
Jak się opalam. Niby, że ja nic nie wiem.
A gdzie nasz kolega? Nie ma?
Weź sobie majtki z ten nawinę jeszcze wstecz ten, bo...
Pomachaj.
Weź mu parę złotych zawiniemy jeszcze za to.
O, i lecą na panu. Oj, coś cię... O Jezu, spada.
Co pada?
Gdzie? Gdzie?
No tak wygląda. Bo leciał, leciał i nagle stop.
Oddaj, synciu.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Oddaj, synciu.
Bo ja nie wiem, chyba gruby mnie skopał w nocy, ja nie wiem. Patrycja to słuchaj, taki pozdro, bo ona większość nocy śpi w łóżeczku, a potem tak nad ranem się wiesz, mama,
A tam najnowszy strój.
Brudnopis, brudnopis pokaż.
A tam najnowszy strój kąpielowy.
No coś ci powiem.
Zobacz tego, nie wszedł w kadr. Synciu.
Pati, Pati, chodź, najpierw trzeba zjeść, chodź do mamy.